Dzień dobry, witajcie. Małgorzata Nycz, Fundacja Farma Serca. Witam Was z naszego gabinetu tutaj na terenie siedziby fundacji. Jestem tu z Darkiem i chcemy Was wspólnie zaprosić do krótkiego świadectwa, ponieważ wspólnie tutaj z Darkiem chcemy oddać chwałę Bogu, prawda?
Tak, dokładnie.
Darku, żenisz się.
Tak.
<laughs> Już za parę tygodni Darek stanie się mężem, choć droga tutaj, gdzie jesteś, wcale nie była prosta, bo poznaliśmy się jakieś dwa lata temu.
Tak, poznaliśmy się dokładnie w październiku 2023 roku.
Sporo minęło, sporo się wydarzyło i właśnie o tym czasie od naszego poznania aż do tego momentu twojego ślubu chcemy dzisiaj rozmawiać. Spotkaliśmy się na kursie przedmałżeńskim, kiedy to przygotowywałeś się wraz z swoją narzeczoną właśnie do zawarcia związku małżeńskiego. Czy ta osoba, z którą się żenisz dzisiaj, to jest ta sama osoba?
Tak, to samo.
Mhm. To właśnie jest bardzo ciekawe, jak Pan Bóg działa w naszym życiu, nie uważasz?
Tak.
Możesz powiedzieć pokrótce, co wydarzyło się tego dnia po naszym spotkaniu, właśnie jednym na kursie przedmałżeńskim, kiedy już na kolejne się nie pojawiliście?
Powiem tak, ja nie byłem wtedy gotowy na związek małżeński. Strasznie dużo rzeczy do mnie doszło. Tak naprawdę to jest trudne do opisania tak naprawdę. Ja po prostu stwierdziłem, że jednak chyba nie jestem gotowy na to, żeby zawrzeć związek małżeński.
Mhm. I co zrobiłeś potem? Co się wydarzyło dalej?
Znaczy, Małgosiu, to od ciebie się zaczęło wszystko, bo dostałem od ciebie numer do właściwej osoby, do której zadzwoniłem i zmieniłem swoje życie, tak naprawdę.
Mhm. Kto to był ta osoba? Znaczy nie chodzi o imię i nazwisko, a bardziej z jakiego powodu sięgnąłeś po jej pomoc?
Bo tak mi zasugerowałeś. Posłuchałem cię po prostu.
Mhm. I to była terapeutka uzależnień, prawda?
To była to terapeutka do spraw uzależnień.
Mhm. I tam zaczęła się twoja droga zmiany?
Tak, dokładnie.
Mhm, mhm.
Przemiana.
Przemiana. Czego się dowiedziałeś, słuchaj, podczas tych spotkań z terapeutką?
Znaczy, ja przede wszystkim uświadomiłem sobie problem, że no, jestem uzależnioną osobą, tak? Ja tego nie dopuszczałem. Dobrze funkcjonowałem w obecnym życiu, ale wydawało mi się może, że dobrze funkcjonuję, ale ja nigdy nie dopuszczałem do siebie takiej myśli, że mogę być Że mogę mieć problem. Wypierałem wszystko.
Od czego byłeś uzależniony?
No, dużo rzeczy. Alkohol, narkotyki, pornografia, hazard, nie wiem, gry komputerowe, no dużo rzeczy.
To mnie bardzo ciekawi, jak o tym mówimy, wiesz, bo nie widać było tego po tobie. Może jakieś przeczucie, ale jak się spotkaliśmy, to nie byłabym w stanie tego zobaczyć. I tak się też zastanawiam, twoja obecna, narzeczona, poprzednia, znaczy w sensie ta osoba, z którą teraz będziesz zawierał związek małżeński, nie? Nie wiedziała o tym?
Nie, ona wiedziała, że mam problem, mówiła mi, ale ja nie potrafiłem słuchać kiedyś. Kiedyś nie potrafiłem w ogóle słuchać. To było dla mnie coś takiego, że moje było zawsze na wierzchu, tak naprawdę. Tak jak większość osób uzależnionych, to egoizm i egocentryzm zawsze jest na pierwszym miejscu, a dopiero później zawsze zwalamy winę na kogoś, ale nie jesteśmy w stanie, że tak powiem, dostrzec u siebie czegokolwiek, jakichś błędów.
Powiedziałeś mi jakiś czas temu, dzwoniliśmy, rozmawialiśmy chwilę, że otrzymałeś drugie życie.
Tak, tak.
Powiesz coś więcej, co to znaczy dla ciebie?
Drugie życie, przecież żyję w całkowitej trzeźwości, abstynencji od wszelkich rzeczy zmieniających świadomość. Cały czas pracuję dużo nad sobą, bo to jest bardzo duża i ciężka praca. Ale to drugie życie, no to jest nowe życie, tak? To jest życie wolności. To jest życie w całkowitej wolności, bez przymusu, tłumienia emocji i innych rzeczy.
Porusza cię to, jak gadamy o tym, co? No. Wyobrażasz sobie, że wziąłbyś ślub wtedy?
Myślę, że gdybym wziął ślub, to pewnie bym skrzywdził jeszcze bardziej tą drugą osobę i ja nie byłem w stanie, nie byłem gotowy wtedy na żaden związek tak naprawdę. W ogóle nie jesteśmy gotowi na związek, dopóki nie zrobimy porządku z samym sobą.
Wiesz, to była duża odwaga zerwać te zaręczyny, nie? No.
Wtedy zerwać te zaręczyny? Ja teoretycznie zerwałem te zaręczyny, bo już, że tak powiem, ja wtedy tak jakby trochę myślałem też o innej osobie. Stwierdziłem, że tu to mi nie po drodze, a to nie jest moja droga, ja tego nie chcę i tyle, to jest takie, wiecie. Dziwne.
Czyli, że miałeś kogoś w zanadrzu jeszcze? Takie podwójne życie?
Miałem. Nie w zanadrzu, nie w zanadrzu, ale myślałem o kimś tak naprawdę. To jest naprawdę dość pokomplikowane. Nie mam czasu na taki pełny wywiad, na ten temat, ale tak.
Mhm. I zerwałeś te zaręczyny i wróciłeś do tej osoby?
Tak, zerwałem zaręczyny, wróciłem, ale ja przede wszystkim rozpocząłem terapię taką, rozpocząłem pracę nad sobą, taką, wiecie, naprawdę ciężką, ciężką terapię. Po prostu całkowitą przemianę, tak, i próbę zerwania z nałogami i przede wszystkim edukację w tym zakresie, pracę nad sobą. Tak mi się przypomniało teraz, <clears throat> że pomyliliśmy datę. To był 2022 rok, a nie 2023 rok.
Czyli jeszcze dłużej.
No, jeszcze dłużej. Tak, jeszcze dłużej.
Mhm. O rany. I jak patrzysz teraz z perspektywy czasu, było warto z tą terapią i w ogóle wykonać ten krok?
Więc uważam, że to była najlepsza decyzja w moim życiu na dzień dzisiejszy. Żałuję tylko, że trafiłem na nią tak późno.
Mhm.
Że nie wierzyłem, może inaczej, nikomu nie ufałem na tyle, mimo tego, że bliscy, rodzina, partnerka mówiła mi, że słuchaj, jest problem, ja nie dopuszczałem tych myśli. Tak jak mówię, ja nie potrafiłem kiedyś słuchać. Moje ja i mój egoizm było ważniejsze.
Słuchaj, ale co się wydarzyło, że ty jednak posłuchałeś wtedy? To mnie bardzo zaciekawia, nie?
Wiesz co ja posłuchałem wtedy? Ja po prostu nie wiem, jak to nazwać. Wydawaliście się, prowadząc ten kurs, bardzo wiarygodni. Pamiętam, jak no zaczęło się od tego, że ty po prostu podeszłaś do mnie po tamtym feralnym dotknięciu mojego dzieciństwa i powiedziałaś, że coś jest nie tak i że ja potrzebuję pomocy. Ja odważyłem się wykonać ten pierwszy krok po prostu.
Mhm.
Wykonałem telefon, który zmienił moje życie.
Mhm. No widzisz, i to, wiesz, ty mówisz, zaczęło się ode mnie, że ja tutaj mam jakąś rolę. No i pewnie w sumie wypowiedziałam te słowa, choć ich nie pamiętam, nie? Ale wiesz, to myślę, że byłoby to nieuczciwe przypisać sobie, wiesz, tą chwałę, bo tak naprawdę to, zobacz, to wielka miłość Boga do ciebie, nie? Ja pamiętam, że ty grałeś w naszej takiej psychodramie, my to nazywam, ty grałeś Pana Boga wtedy, pamiętasz to? Były trzy osoby, byłeś ty, twoja narzeczona i jeszcze ktoś był jako dziecko. I wydaje mi się, że ja cię wyciągnęłam do tej roli Pana Boga.
Było to.
Pamiętasz to?
Pamiętam, że była taka sytuacja, ale nie pamiętam tego dość dokładnie.
Okej. I potem sobie pomyślałam, jak właśnie ksiądz nam powiedział, że zrezygnowaliście, to pomyślałam sobie o rany. Może właśnie coś, wiesz, w tej roli Pana Boga ci się nie spodobało, bo jak pamiętam ciebie, to nie była jakoś głęboka wiara twoja wtedy, co?
No, myślę, że w ogóle nie było tak naprawdę. Ja tam poszedłem na nauki małżeńskie głównie dla swojej narzeczonej tak naprawdę, bo ona jest osobą głęboko wierzącą. A mi to... Ja uważam, że mi to nie jest potrzebne, ale też na każdych tych naukach dużo się dowiadywałem rzeczy.
A jak jest teraz, słuchaj, z Panem Bogiem? Po drodze ci?
Po drodze, bo Pan Bóg zmienił moje życie. Ja się po prostu modlę codziennie. Chciałbym 2 razy dziennie, ale często rano zapominam, bo w tym natłoku. No ale przede wszystkim modlę się zawsze i dziękuję za kolejny dzień w trzeźwości przede wszystkim, w takim normalnym życiu. Więc tak, zmieniło się. Chodzę do kościoła. Tak jakby, no, dużo się zmieniło.
A jak to się stało, że wróciłeś do swojej narzeczonej pierwszej, choć byłeś w jakiejś innej relacji pomiędzy, jak rozumiem?
Tak, byłem pomiędzy w innej relacji, no ale to tak jak mówię, na wszystkich terapiach jest mówione, żeby w trakcie trzeźwienia nie wchodzić w żadną romantyczną relację. Ja zrobiłem błąd, wszedłem w taką relację tak naprawdę, a uważam, że najpierw powinniśmy, tak jak mówię, zrobić porządek z samym sobą, żeby wchodzić w jakąkolwiek relację, żeby nie poranić ani kogoś, ani siebie przede wszystkim. Ja kilka razy próbowałem robić program 12 kroków we wspólnocie Anonimów Alkoholików. Nigdy nie zrobiłem go do końca, ale pamiętam, wracało do mnie takie poczucie winy i krzywdy, a przede wszystkim straty, tak, bo ja miałem fajne życie naprawdę. Dopiero jak się później rozstałem, to ja miałem bardzo fajne życie, kochającą narzeczoną i córkę, która też mnie bardzo kocha. Ta utrata tego wszystkiego, ja o tym cały czas myślałem, nie potrafiłem o tym zapomnieć. I tam jest taki jeden krok, żeby spróbować przeprosić. Ja tak na dobrą sprawę zadzwoniłem do Sylwii, czyli mojej obecnej narzeczonej i przyszłej żony, po to, żeby ją przeprosić, tak, za to, jaki byłem, za to, co jej zrobiłem.
Jak ona to przyjęła?
Nadzwyczaj dobrze. Nadzwyczaj dobrze, ale nie miała do mnie kompletnie zaufania na samym początku. Ja też byłem bardzo taki jeszcze chwiejny, nie wiedziałem, co dalej będzie. No ale zaczęliśmy się spotykać tak naprawdę. Tylko mówię, no ja już długo miałem długą drogę w trzeźwości, tak. Cały czas byłem w terapii, cały czas chodziłem na meetingi, cały czas byłem tak jakby zaopiekowaną osobą.
I kiedy postanowiliście, że weźmiecie ślub? Słuchaj, ile to minęło od tego czasu, jak powróciłeś przeprosić?
Nie myślę, że gdzieś, znaczy zaczęliśmy rozmawiać o tym powiedzmy po jakiejś połowie roku, bo my wcześniej byliśmy ze sobą no długo, praktycznie 4 lata, więc znaliśmy siebie, mieszkaliśmy ze sobą. Tylko no, tak jak mówię, no, ja byłem tą inną osobą tak naprawdę. Uzależnioną, tak, to wtedy człowiek jest zupełnie inny. Zaczęliśmy o tym rozmawiać, no i stwierdziliśmy, że tak, że to jest to.
Naprawdę dostałeś drugie życie, wiesz, nie tylko z powodu trzeźwości, ale też odzyskałeś to, co, jak słyszę, było dla ciebie bardzo i jest bardzo ważne, co kochasz, nie? Sylwię i jej córkę i to życie i w ogóle, wiesz, teraz z dużą świadomością wchodzisz i wolnością też w tę relację.
Tak, zgadza się, potwierdzam. W 100% masz rację.
Tak sobie pomyślałam, że jest wiele osób, wiesz, może nie takich jak ty, bo to każdy jest wyjątkowy, indywidualny, ale że jest wiele osób, które wiedzą, że są w nałogach. Przeczuwają, że nie są wolni, albo właśnie zewnętrzny świat im mówi, słuchaj, zrób coś z sobą i oni tego nie biorą serio. Nie, bo jakoś to będzie. Pewnie też tak myślałeś, że jakoś to będzie.
Wielokrotnie myślałem, że jakoś to będzie. Ja naprawdę byłem potwornie uzależniony już w ostatnim stadium tak jakby tej choroby, tak, no bo to jest, można nazwać chorobą. No, brałem dużo rzeczy, po prostu odsuwałem od siebie emocje, tak. Każda sytuacja była dobra. Jak było dobrze, to trzeba było świętować, jak było źle, to trzeba było to jakoś, że tak powiem, upić się dlatego. Jak było normalnie, no to też jest dobry powód do tego, żeby ten... Ja praktycznie codziennie byłem pod wpływem jakiejś substancji, a jak działo się coś, powiedzmy, z czym sobie nie radziłem, no to już sięgałem tak, jak ja to mówię, po taki twardszy reset, czyli miks alkoholu i narkotyków. Nigdy nie brałem leków, może to i dobrze. Wychodziłem z nałogu też bez leków.
Ciężki to był czas dla ciebie, to trzeźwienie?
Bardzo, bardzo, no, jak sobie zdałem sprawę, to większość życia, ja mam teraz 43 lata, większość życia spędziłem jednak pod wpływem najpierw alkoholu, później narkotyków.
Bardzo.
No, myślę, że od alkoholu uzależniłem się w wieku pewnie lat 13.
A narkotyki pojawiły się 2 lata później, w wieku 15. I w zasadzie towarzyszyły mi przez resztę życia.
Ale ty mówisz o takich narkotykach jak marihuana, czy mówisz...
Od marihuany się zaczęło. To, jak ja to mówię, była moja pierwsza miłość. Później zacząłem próbować innych rzeczy, a to mnie kolega poczęstował amfetaminą. Próbowałem LSD. Miałem duży taki etap też z ekstazji, że bardzo mi się spodobało generalnie. No, szukałem takich różnych, miksowałem, ale też, że tak powiem, marihuana była zawsze takim dobrym środkiem do wszystkiego, po drodze alkohol. Później już się pojawiły jeszcze twardsze rzeczy, takie jak no, ekstazy to już też jest twardy narkotyk. Przede wszystkim jak mefedron, kokaina, no to już jest naprawdę, mefedron to jest chyba najgorszy shit, jaki może być tak naprawdę.
Mhm. Mogę cię zapytać o coś jednego?
Śmiało.
Mhm. Miałeś kiedyś myśli samobójcze?
Czy ja wiem, czy ja miałem myśli samobójcze, biorąc pod uwagę te ilości, jakie zażywałem, tak na dobrą sprawę, to już jest ten, ale rzadko, rzadko, ale ja ogólnie miałem jakieś stany może depresyjne, ale czy to były myśli samobójcze? Chyba nie.
Nie chciałeś sobie odebrać nigdy życia.
Nie, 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 raczej nie.
Okej.
Przychodziły mi przez głowę takie myśli, ale nie tak, żeby traktować je poważnie.
Mhm. Powiedz, tak sobie pomyślałam, że może masz jakąś taką myśl, wiesz, którą chciałbyś powiedzieć tutaj właśnie z tego miejsca jako ocalony, jako ten, który dostał drugie życie, do tych wszystkich, którzy jakoś, znaczy będą słuchać tego świadectwa, wiesz, to ich dotknie. Masz jakieś takie słowo, które przychodzi ci do głowy, które chciałbyś wypowiedzieć?
Słowo, jedno słowo.
Nie, może być jakieś zdanie, wiesz, w sensie jakąś taką swoją myśl.
Znaczy, najważniejsze jest to, żeby, tak myślę, żeby stanąć w prawdzie z samym sobą i to jest coś, co uważam za najważniejsze, tak. Jeżeli mamy z czymś problem, jeżeli nadużywamy jakiejś substancji, to znaczy, że z czymś sobie nie radzimy, tak. Nie radzimy sobie z jakąś emocją i żeby się nie wstydzić prosić o pomoc. Naprawdę, żeby się nie wstydzić prosić o pomoc. Często jak chodzę na meetingi, widzę młodych ludzi, którzy mają 15, 16, nie wiem, 17, 18 albo dopiero co weszli w pełnoletność i teraz tak jakby dostali tą szansę życia w trzeźwości, zrozumieli problem, to oni mają przed sobą całe życie. Całe to życie, które na pewno będzie lepsze bez tego wszystkiego, tak? A ja tak na dobrą sprawę przeżyłem cały ten średni wiek, późniejszy etap dorastania, związków, miłości w uzależnieniu. To nie warto, tak? Bo to nie ma prawa się udać tak na dobrą sprawę, jeżeli nie zrobimy porządku z samym sobą, więc przede wszystkim, żeby się nie bać, poprosić o pomoc. Myślę, że to jest taka najważniejsza rzecz. Bo myślę, że ten ktoś, jeżeli mamy problem, naprawdę dobrze nas diagnozuje.
Mhm. Czy myślisz, że Sylwia się modliła za ciebie?
Myślę, że na pewno.
No.
Myślę, że na pewno musiała się modlić. Na pewno.
Mhm. No, więc Bogu niech będą dzięki, nie? Tak naprawdę historia dla mnie bardzo wzruszająca, poruszająca.
Tak.
Z Bogiem nie ma złego końca, zawsze jest happy end, pod warunkiem, że odpowiemy na to, nie? Bo ty mogłeś nie zrobić tego telefonu, nie wykonać go, mogłeś to po prostu, krótko mówiąc, zignorować i drugiej szansy mogłoby nie być, zanim się ożenisz na przykład, nie?
Mogło. Nie wiadomo, w jakim ja stanie byłbym teraz, tak na dobrą sprawę. Albo gdzie bym był po prostu, tak.
To życzymy ci z tego miejsca <laughs> naprawdę dobrych lat w związku małżeńskich, przepięknych, wolnych, pełnych miłości, szacunku wzajemnego, wszelkiego, wiesz, błogosławieństwa, nie? Na długie lata. Gratuluję ci też tak po ludzku odwagi twojej, takiej odpowiedzialności, że wiesz, zrobiłeś porządek z sobą, jak to powiedziałeś, ze swoją historią. To bardzo, bardzo mnie cieszy i też naprawdę daje dużą szansę na szczęście w małżeństwie, nie? Bo człowiek uzależniony, tak jak powiedziałaś, jest skoncentrowany tak bardzo na sobie, że nie jest zdolny do relacji, nie widzi tego drugiego, widzi głównie swoje potrzeby i nałóg też, nie? I otwarcie się na drugiego jest praktycznie ze względu na tą chorobę niemożliwe.
Niemożliwe. Zgadzam, potwierdzam.
Mhm. Dziękujemy wam, kochani. Dziękujemy za waszą obecność. Gdybyście mieli jakieś komentarze, to prosimy, żebyście pisali właśnie poniżej tego spotu. Przesyłajcie go również. Być może ktoś wśród twoich znajomych, waszych znajomych czeka na to słowo właśnie po to, żeby dostać tą drugą szansę życia w trzeźwości, niezależnie od tego, ile ma lat. Dziękujemy wam bardzo.
Dziękuję.
Do zobaczenia, do usłyszenia.